Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Urbix kropka P L i dzisiaj, no właśnie, co będziemy robić dzisiaj, bo znowu nie mam coinsów ani FIFA pointsów, a chciałem zrobić jakiś pack opening. Hmm, lipa. No grać w to FIFA jakoś nie mam ochoty. Paczki bym pootwierał, no normalnie bym pootwierał paczki, ale no ale za co? Co by tu wymyślić? Chyba że zadzwonię do kogoś, zadzwonię do kogoś i się spytam. Może ktoś mi coś powie. Tylko do kogo? Ostatnio dzwoniłem do Uniteda, później do P L K Damiana, zresztą linki do tych filmów macie w opisie. Do kogo by teraz? Słuchajcie, no jest jedna osoba, jest jedna osoba, ale nie wiem, czy ona będzie miała jakiś sposób. No ale dobra, co nam zależy? Dzwońmy, zaryzykujmy. Wybieramy. Mam nadzieję, że Urbix odbierze, no i że też sprzeda nam jakiś ciekawy sposób. Jest sygnał. Halo, halo, siema Urbix, co tam słychać? No siema, no dziękuję, wszystko w porządku. Muzyki sobie teraz słuchałem, wyobraź sobie. Ehm, co tam?
Mhm.
No odcineczki zmontowane, czekają na publikację. Gitara, co u ciebie, wariacie?
No.
Wiesz, no u mnie tak kolorowo niestety nie ma, bo no na ten moment nawet nie mam dziesięć tysięcy monet.
Mhm.
A, a co, żadnych FIFA Pointsów też nie masz już? No właśnie też nie mam, właśnie też żadnych FIFA Pointsów nie mam. I trochę lipa, bo by się przydało, żebym wrzucił jakiś e, odcinek na kanał z otwierania, dawno tego nie było.
No tak.
I pewnie dzwonisz, niech zgadnę, żeby się dowiedzieć, czy nie mam żadnego sposobu. Kurde, no... No głupio mi trochę, ale faktycznie no po to dzwonię. No nie będę ukrywał, nie będę owijał w bawełnę. Chciałbym właśnie jakiś, może masz tam dla starego znajomego jakiś fajny sposób. Dla starego znajomego mam. Serio? Nie, no tak, ale jest jedna sprawa. No, nagrywasz to? Nie, nie, absolutnie nie nagrywam. Jesteś w fucie? No jestem, jestem. No to zaczynamy zabawę. Wejdź do sklepu. Dobra. Dobra, wchodzę w sklep. Okej. Mhm. To najedź teraz na srebrne paczki. Dobra, jestem na srebrnych paczkach. No i super, otwórz teraz tą srebrną paczkę premium. Mhm. No dobra. No w ogóle kiedyś to bym nawet nie uwierzył, żeby coś takiego zrobić, ale... Ale dobra.
Dobra, nie gadaj, otwieraj.
Paczka się otwiera, no. Paczka się otwiera.
No i super.
Dobra, to teraz weź tą całą paczkę, wyślij do klubu.
No.
Okej. Okej. Dobra, czekaj. Wszystko co trafię wysyłam do klubu.
Tak.
A co jak mam duplikat? To wtedy te karty wyślij na listę transferową. Okej. Rozumiem. Dobra. Dobra, idzie, idzie teraz na listę.
Mhm.
Poszło na listę, zrobiłem to, co mówiłeś. Dobra, teraz otwórz paczkę złotą za pięć tysięcy.
Okej, no.
To za pięć tysięcy paczkę.
Okej.
Okej, dobra. No otwiera się, otwiera się. No i teraz to, co się otworzy, wszystko na Quixel. Po prostu cała paka Quixel. Tak, po, okej, po prostu Quixel paczki, tak?
Tak jest.
Jest, tak jest. No dobra, no dobra, nie rozumiem, o co tu chodzi. No już. Dobra, zrobiłeś to? Tak? Tak. No to wyjdź i wejdź z futa. I zobaczysz magię. Dobra, po prostu wyjść z Ultimate'a. No dobra, no dobra.
Tak jest, dawaj.
Czy na pewno chcesz wyjść? Opuszczanie. Teraz będzie się działo. Ym, dobra, wchodzę.
No zobaczę, kurde. Wchodzę teraz do niego, mam wczytywanie. Sam jestem ciekawy, czy to się uda. Dawno tego nie robiłem, ale chyba będzie ok.
O kurde, jest piętnaście paczek, czekaj! Nie! Nie gadaj! Ja pierdzielę, to jest piętnaście informów! Jak tyś to zrobił?
Tak. No wiesz.
O kurde.
<laughs> No teraz masz już odcinek.
No dobra, dobra, słuchaj, to ja w tak, no... Dzięki wielkie, dzięki wielkie za to. To ja w takim razie szybko lecę, lecę otwierać te paki.
Spoko.
O kurde, dobra, dobra, to trzymaj się. To na razie, do następnego, hej.
Trzymaj się tam. Na razie. Elo.
O kurde, no coś nieprawdopodobnego, piętnaście informów. Słuchajcie, koniecznie zasubskrybujcie kanał Urbixa, link macie oczywiście w opisie, należy się za to. I przechodzimy do otwierania. No dobra, słuchajcie, nadal w to nie wierzę, już nie mogę się doczekać, żeby otworzyć te informy, ale zanim zobaczmy drużynę tygodnia. Drużyna prezentuje się następująco, jest kilka walkoutów, no przede wszystkim ten Messi, zobaczmy jego statystyki, nie, raczej go nie trafimy, nie ma co ukrywać, ale na przykład tutaj na ławce jest taki Anthony Martial, on też jest naprawdę wiele wart. Co tu oprócz tego? Benteke, już któryś jego, czy na przykład tutaj też Bonucci. Słuchajcie, zobaczymy. Przede wszystkim celujemy w Rashforda i Messiego. Jest też kilku zawodników, którzy są warci około sto tysięcy. Żeby nie przedłużać, przechodzimy do otwierania. Dobra, gdzieś od środka, na przykład tą paczkę i to już, słuchajcie, zaczynamy. Pierwsza paczka, co my tutaj mamy, to jest pierwszy nasz inform. O, zaczęło się nieciekawie. Raul, pięćdziesiąt cztery tempa. Oby było już tylko lepiej. Znowu nie ma walkoutu. To to będzie... Aha! trzynaście paczek. Dobra, lecimy, lecimy. Uwaga, nie ma walkoutu. Ale może tutaj, może będzie ten Anthony Martial na razie strasznie słabo. No, ciekawe, ile ten zawodnik jest warty. No, statystyki tego bramkarza jak najbardziej przyzwoite, ale no wiadomo, że to nie idzie w ogóle w parze z ceną. Uwaga, porównujemy Quixel. No dobra, dobra, podwójny Quixel. Kolejna paka i co tu będzie dalej? Czekamy cały... To żart, nie? To już jest żart. No słuchajcie, który raz? Który raz? Duplikat. I teraz będzie naprawdę dobra karta. Wierzcie mi lub nie, ale ja, ja już wiem. O, przynajmniej lewy pomocnik. To nie będzie znowu S O. Ajajajajaj. Dajcie coś dobrego, dajcie coś dobrego.
dziewięć paczek do końca. Wystarczy jedna dobra paczka, żeby coś tu się działo. I uwaga, uwaga, czy to będzie ona? S P O? Nie, to jeszcze nie ona. Prawie połowa paczek, prawie połowa paczek. osiem zostało. Dobra, dawaj, dajcie mi coś dobrego. Niech już będzie. I czy to jest dobra karta? To będzie Jimenez. Ale Jimenez na prawym, na prawej stronie to też jest dwadzieścia tysięcy, zresztą zobaczcie. Może paczka nosem, może nosepack, może nosepack da ten wypragniony walkout. Nie, nosepack nam tego nie da. A w paczce trafiamy dyn, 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 dyn. Fabiana. Nawet nie patrzmy jego ceny. Następna paka. Dramat, słuchajcie, dramat. Lewy obrońca. Co prawda Della, Bel, Della Beia. Co prawda nie ma tutaj dobrych yy, trafów w tej drużynie, ale no ten Rashford, no na Messiego nawet nie liczę, ale żeby jakiś Matuidi, jakieś sto tysięcy, ktokolwiek, Bonucci. Dobra, pięć paczek do końca. Uwaga, otwieramy. Co ma być, to będzie. Jest! Kolejne dwadzieścia tysięcy. Błagam, błagam, trafmy coś. Uwaga. Nie. Nie. No nie. Nie, no nie on, tylko nie on. Nie Raul. Któraś z tych, któraś z tych to Messi, tylko która? Muszę teraz dobrze trafić. Ostatnia. To jest Messi. Chyba nie bardzo. Ale może w końcu ten Martial. O nie, tego pana też już widzieliśmy dzisiaj. Okej, skoro patrzę i nie wychodzi, to się po prostu odwrócę. Uwaga, otwieramy. Oby były teraz flagi. No odwrócę się, zobaczę. Bramkarz. Jej! To chyba coś ponad dwadzieścia tysięcy. Zaraz zobaczymy. Ter Stegen, proszę państwa.
Twelve seconds later.
Ostatnia paczka, moi drodzy. Ostatnia paczka. No dobra, trafmy znowu te dwadzieścia tysięcy. No już trudno. Niech będzie. No, dziękuję. Ostatnia paczka. <laughs> To znowu ten bramkarz. Słuchajcie, piętnaście informów i nie trafiliśmy żadnej karty, która warta byłaby pięćdziesiąt tysięcy. Naprawdę słabo. Słuchajcie, skoro nie udało się z informami, czas na tę drużynę. Mamy tu kilka, kilka, kilkanaście naprawdę fenomenalnych niebieskich kart. I za trzy dni od publikacji tego materiału pojawia się pack opening, w których otwieram wymienne właśnie paczki z właśnie takimi kartami. Także mam nadzieję, że to będzie dobra rekompensata, że tam trafimy nawet nie jeden walkout, a więcej. Jeżeli się podobało i chcecie więcej, to zostaw łapkę w górę. No i oczywiście pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby nie przegapić choćby tego następnego openingu i innych następnych. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Hej!